Dzień dobry widzowie, witam was na moim kanale Zadymki Kostasa. Dzisiaj przedstawię wam niezwykle ciekawą oraz pasjonującą książkę pod tytułem Wojownicy Ucieczka w dzicz. Punkt wyjścia powieści jest następujący. W bezpiecznym domu mieszka rudy kot o imieniu Rdzawy. Dom jest okalany przez gęsty las, w którym według opowieści żyją dzikie koty podzielone na cztery klany. Zaciekawiony zwierzak próbuje dostać się do lasu, lecz powstrzymuje go jego przyjaciel Łatek. Niedługo później Rdzawy zostaje zaatakowany przez kota klanu Cienia o imieniu Szara Łapa. Przywódczyni klanu Pioruna, widząc umiejętności w walce rudego kota, postanawia przyjąć go do swojego klanu. Pojawienie się w obozie dzikich kotów nie spotyka się absolutnie z żadnym poparciem znajdujących się tam wojowników. Niechęć ta doprowadza do bójki, w której Rdzawy traci obrożę, przez co symbolicznie kompletnie przestaje być domowym kotem i zrywa ze starym światem. Rdzawy, a właściwie już wtedy Ognista Łapa, rozpoczyna naukę, w trakcie której klanowi Pioruna zaczyna zagrażać najbardziej nikczemny z klanów, klan Cienia. Czy klan Cienia poniesie klęskę? Czy Rdzawy zostanie wojownikiem? Tego wszystkiego dowiecie się z książki. Uważam, że książka spodoba się zarówno najbardziej zagorzałym miłośnikom psów, a nawet takim, którzy w ogóle zwierząt nie lubią. To początek wspaniałej historii, której rozwinięcia na pewno będę szukał w kolejnych tomach. To tyle na dziś. Miłego dnia.